Hej ludziska! Nagrywam ten filmik, bo chcę wam się pochwalić osobistym sukcesem. Mój materiał o Monty Pythonie i Świętym Gralu przekroczył w końcu barierę 1000 wyświetleń. Yeah! Po tych wszystkich miesiącach obserwowania, jak ten wskaźnik pomalutku rośnie. Jedno wyświetlenie dziennie, dwa wyświetlenia dziennie, trzy wyświetlenia dziennie. W końcu udało się. Mamy to. 1K. Dzięki wam, moi drodzy. Bez was by się to wszystko nie udało. Teraz, żeby tylko materiał o Kronku dogonił Grala i... Ej, moment. Co to jest? Czemu to jest na drugim miejscu? Ej, co? Co? Naczelny wrzucił nową topkę? Czemu ona wbiła prawie 7 stów w dobę? O nie, panie, tak być to nie będzie. Ja tego nie zostawię. Nowe BUDRYS poleca! Od razu! Moment, dajcie mi chwilę, zaraz coś znajdę. Co było mówić, co było mówić? O, to było całkiem niezłe. Dobra, ale zanim omówimy, tradycyjnie. Czołóweczka. Wszystkie filmy znasz na pamięć, a seriale na wyrywki. Masz więc w głowie niezły zamęt, jak skorzystać z wolnej chwilki. Chcesz obejrzeć coś nowego, jednak nie wiesz co takiego. Niech ta myśl ci dziś przyświeca. Obejrzyj BUDRYS poleca. Push to film z 2009 roku, wyreżyserowany przez Paula McGuigana. Akcja filmu dzieje się w świecie, w którym pewien procent ludzkości posiada nadnaturalne zdolności. Osoby takie dzieli się na nosicieli zdolnych przemieszczać przedmioty siłą woli, obserwatorów posiadających moce przewidywania przyszłości, krzykaczy obdarzonych hipersonicznym głosem oraz, no nie wiem, perswadowców, którzy potrafią wmówić komuś wszystko, nawet to, że od urodzenia był zielonym słoniem. Są jeszcze ludzie z innymi superzdolnościami, ale nie mam zamiaru psuć wam zabawy z odkrywania ich podczas seansu. Głównym bohaterem filmu jest telekineta Nick Grant. Jest on Amerykaninem mieszkającym w Hongkongu. W wolnym czasie grywa w kości, a na co dzień ukrywa się przed wydziałem. Wiecie, takim pisanym z dużej litery. Ten The Wydział. To organizacja, która nielegalnie wykorzystuje osoby z supermocami i przeprowadza na nich eksperymenty. Pewnego dnia wydziałowi ucieka jeden z obiektów testowych. Agenci organizacji podejrzewają, że Nick może mieć związek z tą sprawą i nachodzą go w jego mieszkaniu. Po bezowocnej rozmowie panowie w garniturach wychodzą, a do drzwi naszego bohatera puka 13-letnia Cassie. Mówi ona, że miała wizję przyszłości, w której razem z Nickiem znajdują 6 milionów dolarów. Nasz poczciwy protagonista oczywiście nie dowierza, ale przypomniawszy sobie o długach, w jakie ostatnio popadł, decyduje się pomóc charakternej nastolatce. To oczywiście tylko początek historii, która jest zakręcona jak kilka nitek makaronu do ramen.
Wątki zaczynają się zazębiać, a intryga gęstnieć. Z czasem pojawiają się też nowe ciekawe postaci z jeszcze bardziej interesującymi zdolnościami. Wszystko to sprawia, że film ogląda się z ogromnym zainteresowaniem. To samo można powiedzieć o relacji między naszym duo oraz innymi bohaterami historii. Miejscem akcji filmu nie jest wcale Nowy Jork czy Waszyngton, a Hongkong. Sprawia to, że film ma swój własny, niepowtarzalny klimat. Miasto to jest praktycznie równoprawnym bohaterem fabuły. Push jest blockbusterem superbohaterskim. Nie jest on jednak dziełem wysokobudżetowym. Twórca scenariusza, David Burla, nie obdarzył bohaterów widowiskowymi umiejętnościami. Być może jest to skutek niskiego budżetu, ale moim zdaniem taki dobór mocy zadziałał tutaj idealnie. Push jest doskonałym przykładem, że można stworzyć ciekawe kino superhero bez dużej ilości CGI. Oczywiście miejscami trzeba było skorzystać z usług cyfrowych magików. Tutaj muszę zaznaczyć, że niektóre generowane efekty są naprawdę brzydkie, nawet na standardy 2009 roku. Filmowi na plus działa jednak fakt, że większość efektów specjalnych została stworzonych praktycznie, a część z nich to wyłącznie wspaniała gra aktorska obsady filmu. Chris Evans jest naprawdę dobry w roli Nicka, partnerująca mu Dakota Fanning jako Cassie jest świetna, a i mimo swojego młodego wówczas wieku kradnie uwagę widza w każdej scenie, w której bierze udział. Djimon Hounsou wspaniale odgrywa postać niestety dość sztampowego vilana, jakim jest agent Carver. Camilla Belle jest w najlepszym wypadku przyzwoita w roli Kiry. No, niby wszystko z nią jest okej, ale coś mi jednak w niej nie pasowało. Ogólnie cała obsada robi całkiem dobrą robotę. Oglądając Push teraz, nie mogłem przestać porównywać go do dzisiejszego kina superhero. Wiem, że twórcy filmu tutaj niczym nie zawadzili, ale dobór aktorów ciągle przypominał mi o istnieniu MCU. Powaga! Głównego bohatera gra naczelny tyłek Stanów Zjednoczonych, wielki zły tego filmu to prawa ręka oskarżyciela ze Strażników, jednym z jego ludzi jest Yellow Jacket, w filmie jest nawet kawaleria z tajnej agencji rozwoju cyberzastosowań antyterrorystycznych. No brakuje tutaj jeszcze tylko gościa, co mu kot oko wydłubał, teściowej, co tłucze schabowe, feministki podczas okresu, faceta, któremu wydaje się, że jest Sherlockiem Holmesem, Robin Hooda z Comic-Comu i muzy Woody'ego Allena. Jakby oni wszyscy tutaj byli, to naprawdę byłaby drużyna A. Dobra, no ale wracając. Czy Push jest dobrym filmem? Raczej tak. Czy polecam go obejrzeć? Raczej tak. Czy polska kinematografia mogłaby wziąć z niego przykład i zacząć robić niskobudżetowe kino science fiction? Raczej nie, bo za dużo osób chodzi na listy do M15 tysięcy. Push to naprawdę przyzwoity film, podchodzący do tematu supermocy w dosyć niecodzienny sposób. Nie jest to jednak dzieło wybitne.
Posiada kilka głupotek fabularnych, jednak mimo tego jest naprawdę smacznym daniem. Obejrzyj, a nie pożałujesz. Push dostaje ode mnie ocenę 7,5 na 10. Fani Superhero mogą sobie dodać ten jeden punkt. No i tyle. Spodobał Ci się ten materiał? Chcesz więcej? Zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. Zaznacz też dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o naszych najnowszych filmach. Do zobaczenia następnym razem.